Witajcie kochani na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z megalinią krzyżówka X X L, ekstra linie neonowe trzynaście. Częściowo już podrapane. Maluszek z numerem trzydzieści dwa. Szukamy sobie trzynastki. A mamy dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, czterdzieści cztery, jedenaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy i trzydzieści pięć. Także maluszek pusty. Ekstra linia. Nic nam się tutaj nie utworzyła, żadna linia. Zdrapka z numerem dwadzieścia cztery. I szukamy klucz oraz koronę. Korona. I tylko korona. A więc szukamy kwiatek i księżyc. Księżyc jest, kwiatek też. I tu. Krab i dzwonek. Dzwonek, dzwonek i dzwonek. Kości brakują, może dojdzie. I krab. A mamy tęczę i monetę. Moneta jest. I tu moneta. Tu mieliśmy dzwonek. Monetka. Jeszcze jedna. Teraz mamy gwiazdę i leżak. Leżak jest. Kolejny.
Gwiazda, leżak, gwiazdka, serduszka brakuje, gwiazdka, leżak, gwiazdka i biedroneczki. Serduszko, serduszko mówię, słoneczko i lody. Słoneczko jest. Lody są. I ostatni symbol to jest piłka. Piłka raczej nam nic nie da. Także kontrolne ruszty. To sobie weźmiemy teraz krzyżóweczka X X L. W bonusie mamy wyraz rydwan. Um, tu jeden wyraz nam się utworzył tylko. Krzyżówka z numerem szesnaście. I szukamy J oraz Y. Mamy w rydwanie. Tu mamy drugi wyraz. Kolejny to jest Z oraz C. Z i C. Tu jest Z. Oj.
To chyba tyle. Ostatnie dwie to jest D oraz E. D mamy. Rydwan nam się nie ułożył. Um, mm, mm. Tu raczej nic już więcej nie uzyskamy. To może chociaż tu D, E. Ale też widzę, że to na ten koniec. Tu mamy pierwszy wyraz. Tu mamy drugi wyraz. F nie mieliśmy. No i to chyba tyle. Jeszcze, ale tu nam też nic nie da. To było razy trzy. W bonusie byłoby pięćdziesiąt złotych. Kontrolne są różne. Także ostatnia zdrapka. Może ona coś nam da. Nie utworzyła się nam do tej pory żadna linia. Ale tu brakuje pojedynczo słoneczko, klapeczki, żółw. Tu też słoneczko, to raczej słoneczka już nie będzie, bo za dużo słoneczek. Um, tu też klapeczki, tu tęcza. Zdrapka z numerem jedenaście. A szukamy kłódkę i liść. Kłódka.
Tu mamy liść. Kolejny to pierścionek i motylek. Motylek jest. A, kłódka. Pierścionek i motylek. Nie mamy tych symboli, więc szukamy piórko i wiśnie. Piórko, piórko i wiśnie. A tęcza blokuje. Tu też tęcza blokuje, to raczej nic z tego nie będzie. Mhm. Teraz mamy zegar i rower. Zegary. Tu jest zegar. Tu znowu tęcza. Mm. Dzwon i biedronka. Kłódkę też mieliśmy. O, no i też tęcza blokuje. E, dzwon i biedronka. Znów tęcza. <laughs> O, także biedronka, biedronka, biedronka. Dzwona nie widzę. Teraz jest aparat i klucz. Aparat raczej nie widziałam. Klucz jest, gdzie znów tęcza blokuje. Klucz, klucz.
Mhm. Podkowa i arbuz. Arbuz, arbuz. Tutaj był klucz. W bonusie perła. Także kontrolne są różne dla pewności. Także kochani, pustakowo. Nie ma nic. Zero. Nie popisały się zdrapeczki. Do zobaczenia.